Ty mnie kurwa nie przypijesz. Ja nie piłem tyle czasu.
Dawaj.
Do widzenia.
Kur, nie mogę z wami, ludzie.
Dobra, starszy. No, kurwa, powiedziałem kurwa nie tego.
O matko.
O kurwa, ty pijaku, kurwa, nie będziesz mnie rozpijał. Ja zrobię, dobra, niech będzie tak.
Ojej, jej, nie mogę z wami.
O. Tak wleję kurwa do końca, kurwa.
Jarek. Jarek.
Co?
Tam weź dostań jeszcze.
Ale co?
Łódkę.
Przestań z tą wódką już. Gdzie? Kur... Nie ma tu nic.
Jest.
A ja nie będę tu grzebał, tu za...
Weź dostań.
za... Nie, zwalę zaraz ci jedzenie. I będzie na mnie, odkupuj. O, jest taksówkarz przyjechał.
Gdzie się ten. Idzie.
Daj, to ja będę polewał, bo ty...
Nie, ja.
Tak? Nie, chuja.
Nie.
Nie chuja.
Dawaj.
Ja nie będę pił. Pro, o, dziękuję.
A papież się patrzy, Krzyśku, na ciebie. Patrzy się na ciebie.
Leję kurwa z czubkiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O kurwa, więcej niż mleka. <laughs> Butelek. O Jezu, policz, zobacz. Ja nie będę tego pokazywać.
A co, a co ja padam? Czy co? Czy pijany jestem?
Nie, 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 no co ty.
Abyśmy.
O, <laughs> kurwa.
Bądź zdrów. Panie, panie, panie Janie.
Krzysztofie.
Krzysztofie, panie Janie Krzysztofie. Dobra, cholera jasna, co tam pierdolić to wszystko?
To urodzinowy, drugi dzień urodzin, tak?
No, trzeba poprawiny.
Poprawiny. <laughs> tak, Krzysiek. Poprawiny?
Poprawiny.
O matko.
Jeszcze jutro będą poprawiny. Dawaj jeszcze polejemy.
Pewne rzeczy.
Daj mu lajta zrobić, no. Lajta nie będzie.
Dawaj, dawaj, chodź.
No to jutro pierdol, jak ten Magical, całe te, te wali kurwa non stop, całe te, a jak, jak pierdolę to 24 i chuj tam powiem do widzenia, idę spać.
Dawaj. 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 Dawaj jeszcze polejemy.
To tak, no.
Dawaj jeszcze polejemy.
Nie zmuszaj go.
No co myślisz, nie wypiję? No dawaj, polewaj.
No to dawaj kilka.
Polewaj! Nie, chuja.
No.
Nie chuja, ja, ja będę sam polewał.
To mnie polej.
<laughs> O kur... Nie, ja nie wierzę w to, co widzę. Ludzie, co tu się dzieje?
Jeszcze nie ci będę.
A przestań ty już mi gad.
A zobaczysz.
Wej, prze... Bo...
Weź ty już do...
Bo ci kurwa ręce, nogi skręcę, kurwa byś leżał, kurwa i...
I kwiczał, no.
A zobaczysz, że że mówię.
No to ci powiedział, co zrobi tobie.
No właśnie.
Ręce, nogi skręci?
To nie stać mnie? Zobacz.
No.
Dawaj.
Tu też...
Dawaj.
O. Dobra, niech będzie.
O jest.
Zdrowie Krzysztofa.
Zdrowie.
Tak, żeby się wiodło.
Cholera jasna.
Ach. Nie wypiłeś. Zwaliłeś.
Zaraz. Wypiję.
Ty pijaku. <laughs> Namawia majora, kurwa. O, major namawia.
Ale pan, pan jak się cieszy, Krzysio Misio.
A ja, o, ja dobrze jem.
Dobra, dobranoc.
Cały obiad też poczęstowałem, podgrzałem. Jest nagrane, że u mnie nie ma takiego czegoś, że ja, o, ty chciałeś być prezydentem? Ty chciałeś cały... Nie wyszło? Ludzie cię obrażają? To precz z tymi ludźmi. Ten człowiek ma swoje lata. Proszę jego nie dokuczać. Jak nie, to zrobimy porządek z wami. I już.